Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj powiem Wam króciutko o trzech ważnych emocjach, które mówią nam o tym, gdzie jesteśmy z naszymi myślami. To jest smutek, lęk i spokój. Smutek to taka emocja, którą czujemy najczęściej, gdy myślimy o przeszłości, o tym, co zrobiliśmy nie tak, o tym, gdzie zawiedliśmy, o tym, co nam się nie udało, o trudnych doświadczeniach, które mieliśmy w przeszłości. Kiedy rozmyślamy o nich, kiedy wracamy do nich z uporem maniaka często, to pojawia się ta emocja smutku. Taka pierwsza smutna emocja. Gdy myślimy o przyszłości, o tym, że może nam coś nie wyjść, gdy rozmyślamy, jak pewne rzeczy zrobić, nie czujemy się do końca pewni, pojawia się lęk. I to jest taka emocja, która mówi nam hola hola, jesteś w przyszłości, myślisz o przyszłości, nie jesteś tu i teraz. Więc gdy czujesz smutek i gdy czujesz lęk, to możesz mieć sto procent pewności, że twoja świadomość, twoje myśli nie są tu i teraz. Dlatego, że gdy jesteśmy w tu i teraz, czujemy spokój. Nie zrozumcie mnie źle. Smutek i lęk to są bardzo ważne emocje. To jest normalne, że nasz układ nerwowy odczuwa takie emocje. To, co jest zastanawiające i istotne, to to na przykład, że wciąż rozpam- rozpamiętujemy jakąś rzecz, że ciągle boimy się tego samego. Hmm? Wtedy polecam poszukać pomocy u specjalisty, u terapeuty na przykład, przejść terapię, znaleźć kogoś, kto pomoże Wam przejść trudne doświadczenie i pomoże Wam odzyskać taki, takie zaufanie do siebie, do tego, że dacie radę w przyszłości. Ale nie zawsze jest taka możliwość. I nie zawsze oczywiście chodzi o to, żeby od razu iść na terapię, ale czasem wystarczy dać sobie odrobinę pomocy i nauczyć się wracać do tu i teraz, do tego momentu, w którym jesteśmy. Zamiast fruwać w obłokach i rozmyślać o tym, co było, albo zastanawiać się o tym, co będzie lub nie będzie, wrócić do tego, co jest tu. Bo tu, kiedy jesteśmy obecni, jest spokój. Tu wtedy jest pewność, że wszystko gra. Hmm? A jak wrócić do tego spokoju? Bardzo prosto. Znacie już taką technikę. Nazywa się Heart Focus Breathing, czyli oddychanie skoncentrowane, skupione na sercu. Hmm? Dlatego dzisiaj zrobię, zrobimy Heart Focus Breathing po to, żebyście pamiętali, że jak pojawi się w waszej głowie, w waszym ciele smutek, to zanim udacie się po pomoc, warto wrócić do tu i teraz. Kiedy pojawi się lęk i zaczniecie wątpić w swoje możliwości, warto wrócić do tu i teraz. A dlaczego warto? Dlaczego warto zrobić sobie Heart Focus Breathing i się uspokoić i dać sobie odrobinę wytchnienia? A dlatego, że ten spokój ładuje nasze baterie. Batu- ładuje te baterie, które wyładowaliśmy, które rozładowaliśmy w efekcie różnych zdarzeń, różnego sposobu myślenia o przeszłości lub przyszłości.
A kiedy naładujemy baterię, mamy więcej siły na to, żeby radzić sobie z tym, co do nas przychodzi, żeby popełniać mniej błędów, których będziemy żałować i o które będziemy się smucić, żeby mieć większe zaufanie do tego, co się wydarzy w przyszłości. No dobra, kochani, to czas na heart focus breathing, czyli oddychanie skupione na sercu. To jest bardzo istotne, żebyście o tym pamiętali. Najpierw skupiamy się na sercu. Chodzi o to, żeby wasza świadomość była tu i teraz, na serduszku, na przestrzeni klatki piersiowej. Jeśli nie potraficie sobie wyobrazić serca, bo i tak może być, nie przejmujcie się. Chodzi o to, żeby wasza świadomość była tu i teraz, więc jeśli w czasie ćwiczenia wasze myśli gdzieś popłyną, nie szkodzi. Wróćcie sobie spokojnie znów do przestrzeni serca. Ćwiczenie będzie trwało razem ze mną pewnie jakieś dwadzieścia sekund, a gdy robicie sami, to tylko dziesięć. Dobra. Zwróć się z uwagą do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Wyobraź sobie, że twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco głębiej, nieco wolniej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla ciebie komfortowy. Kiedy tak skupiacie się na sercu, kiedy oddychacie, robi się jakby troszkę ciszej, spokojniej. I to o to chodzi. Nawet jeśli potrwacie w tym spokoju przez sekundę lub dwie czy trzy, to w waszym organizmie dzieją się chemiczne zmiany, które pomagają wam trochę podnieść odporność na stres. Dlatego, kochani, szczególnie dzisiaj, kiedy będziecie mieli jakieś takie trudniejsze emocje, to wracajcie sobie do oddychania skoncentrowanego, skierowanego do serca i dajcie sobie odrobinkę tego spokoju. Im częściej będziecie to robić, <laughs> tym ta odrobinka będzie większa. Trzymajcie się i widzimy się jutro. Pa!